M F K ulti tysiąc damage'u. Za głęboko, panowie, za głęboko. Nice. Siemaneczko, dzień dobry, witam serdecznie. Ten piękny dzień wtorkowy. Ostatni dzień patcha jedenaście kropka osiemnaście. I następny patch. Kurde, nie wiem, czy on wiele zmieni. Nie mam pojęcia. Tredy wracają, zależy gdzie. <laughs> Dobra, co dzisiaj zaczynamy? Chyba jakiś hrabia może na rozgrzewkę. Kurde, się zastanawiam, kiedy ten... Kiedy wjadą wszystkie, kurcze, Chińczyki, Koreańczyki na Westa. Chciałbym posnajpić jakichś fakerów. Kurczę, tak zagrać grę z fakerem, no wyobraźcie sobie to. Czy to nie byłoby piękne? O, goście z Brazylii przylecieli, z tego co widzę. Jest taka strona. Tracking the Pros. To jest Brazylia. A to co to jest? Galatasaray. To jest Turcja, tak? Turcja, no. Czerwony obok. Nie wiem, czy musiałem też sobie. Dzięki. No, naprawdę, chłop na przypale tak to robił. Czemu Erkę zagrał? O, okej. Nie ma zoni. To to był za flash? Magia, okej.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Ale... Nice. Okej. Tu, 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 dawaj tym Jorykiem. Klikaj, klikaj, klikaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. I kół, pyk. There we go, nice, brawo. Okej. No i puścimy to jeszcze. Czy jakby ona zagrała jakieś E ofensywne. O właśnie, to mówię. Tylko nie wystrasz. O jest. Wolę mnie erkować. Okay. Nie wiem, czy jest sens na topa puszczać tego rifta. Ale dobra. Schowaj się. Nie schowaj się.
Szkoda mierki. Weź to! Jakbym tam erkę jeszcze zagrał, ale dobra, oni się pozabijają tutaj chyba. Draven piątka, wyje, piąta wyjechał. Ona padnie? Nie, kurde. Mam nadzieję, że tego jako zabiją, ale ja nie dostanę asysty z tego. No. Czy jest sens go gonić? Chyba nie. Jak się tym skacze, kur... To był to damage? Jezu, dawno nie grałem Kamilą. Nie wiedziałem do końca, jak to zarzucić. Jeśli z tą Kayle będę grał, to jakoś to weźmiemy na plecy chyba. Oj. Eee, oni tego nie wygrywają chyba. Chociaż. Fuck. Nie ma erki. O, zjebałem. Jeszcze pasywa mu weszła. No, ale mogę o wiele lepiej zagrać tę walkę. Ale, okej. Mam na całego staraka, więc w porządku. Co za zwierzę. Czemu muszę z tym zwierzęciem grać?
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
Aha, nie zauważyłem tego. Okej. Okej, też. Nie wiem, czy to ma sens, panowie. Jak M F K zaraz z ulti zapierdzieli. No. Ja mam to... Zostaw, to Majko to weźmie. O. Kurwa mać. No i tak się kończy. Daj mierkę. Dobra. Ja może musiałem tam jednego jeszcze dać w tą M F K. M F K ulti tysiąc damage'u. Trzeba było to brać do końca.
Okej. Okay. Do flesza daleko? Nie zabili go? Go. Gramy, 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 gramy. Okej, okej. Proszę cię. Żart. No nie chce mi się grać po prostu z tymi zwierzętami. Eee, skończę. Smutny k***wa mać, że wystarczy mieć jednego śmiecia w teamie i takie, takie są gry. Wystarczy jeden gość, który jest zjebany i masz całą zjebaną grę. Diamond Prox? Normalnie? Czy to może być on? Kurde, to on. Jeszcze Polak Rodak na saporcie. To ktoś znany? No, trzeba. Trochę w Lola trzeba grać, żeby kojarzyć ten nick. To jest gość, który z Revo zmienił grę w dżungli w drugim sezonie, totalnie. Nauczył ludzi dżunglować, tak ci powiem. To, że się chodzi na, czy no, inwajduje komuś buffy, to jest właśnie przez niego zainicjowane. Jako pierwszy na świecie to robił w sezonie drugim, albo jeszcze może pierwszy nawet. Wcześniej się tego nie grało, nie robiło się tak. Totalny zawodowiec. A nie w trzecim? Jeszcze w drugim. No tak robiło właśnie Moscow pięć wtedy. Wjeżdżają ci na buffa, szósta czy tam siódma minuta. No i albo oddajesz, albo kurde, lejem na łeb. I ogólnie kontestowanie obiektywów. Czyli ta Irelia chce zejść tutaj? Wygrywamy to. Mamy Johna schodzi. Diamond Prox. Za potężny. Shit. Mam też jeszcze. Kurde, Irelia schodzi. Dawaj do mnie. Dobra. Okej. Kur... Ma chwilę jeszcze. Leciek może skończyć. No to już go nie zabijam. Asysta. Dobra, nice. Go, go.
Nice. Nice. I to będzie smok jeszcze. Ale no kapik. Jak złoto. Jezu Chryste. Dobra. Kół jakieś? Dobra. Asysta wystarczy. Ale się wpierdzielili. Za głęboko, panowie, za głęboko. Nice. No i Irelia, musisz jakoś wejść, no nie wiem jak, ale zrób coś. No i to jest tyle. No, no albo wejdziemy razem, albo nic. Kur- z tego nie będzie, no panowie, no. Krótka piła. Klikaj tym Twitchem! Kliknął, kurwa mać. Ale żal. Dobra, spierdzielam. Do jutra. Elo.